Mikro jest an. Witajcie Państwo serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie dzisiaj. Mamy do oczyszczenia szczypów i programów i do laboratorium jedną osobę, to jest Edward Wojciech. Hasło góra. Zapraszamy. Wie viel Zivilisationen?
12.
12 cywilizacji przybyło przyglądać się. Zapraszamy. Simone przekazuje wizerunek E, D, W, A, R, D, 2D, W, O, J, C, I,
E, D, W, A, R, D, W, O, J, C, I, E, C, H.
I, E, C, H.
Okay. Gut. Das sind verschiedene Gelbtöne dieser Planet.
W różnych odcieniach koloru żółtego planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation,
Jedna cywilizacja tam doświadcza.
der war positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind es 12 weiter.
12 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, der ist schon fast die Hälfte geschwächt.
No, mocniej zniszczona o połowę ochrona planetarna spłynęła z tej istoty. Zaczynają.
Okay. Auf der rechten Seite am Gehirn ist ein ovaler Chip.
Owalny chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder außen an und der hat dann wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, program stwarza sytuacje stresowe i problemy.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnie, nie jest aktywny.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist aktiv und der verursacht einfach, dass er immer weiter Informationen sammeln muss.
Owalny chip ściągnięty. Aktywny. I ten program zmusza tą istotę do pobierania informacji, nawet tych, których nie potrzebuje.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist auch aktiv.
Ściągnięty. Kwadratowy chip ściągnięty. Aktywny.
Der macht halt, dass er sich um seinen inneren Kreis sehr viel Gedanken macht.
I ten program tworzy takie niepewność, zmartwienia o najbliższych.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip,
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist aktiv.
Trójkąt ściągnięty.
Der soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Aktywny. I podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, Der ist aktiv und das soll Schmerzen verstärken.
Kwadratowy chip ściągnięty. Aktywny i stwarza bóle fizyczne.
Und dann ist noch ein runder Chip da, aber der ist auch nicht aktiv.
Okrągły czyp ściągnięty nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der linken Augenhöhle liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego oczodołu ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischenwirbel im Nacken ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Auf der linken Schulter ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego ramienia ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder außen an und der soll dann halt die Muskulatur verspannen.
Program ruchomy ma. I stwarza bóle muskułów, jak się włącza program.
Bis runter zu den Finger ist nicht.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp w żołądku ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und der soll dann halt die Funktion stören.
Program zaczął się włączać i zakłóca funkcję żołądka ten program.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei.
Jelita nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata liegt ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny czyp z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
In der linken Hüfte liegt noch ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z lewego biodra ściągnięty, nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei, bis runter zu Fuß sind ist auch frei.
Na udach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Okay, Raphael hat jetzt nichts mehr gefunden.
Mój pościągany.
Schauen wir uns die Aura an.
Teraz aura sprawdzana.
Die Aura ist mehr von außen angegriffen, von innen.
No, zniszczona aura mocno jest, także złota energia odnawia całkowicie aurę.
Jetzt ist wieder komplett die Aura.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę.
Okay, er sitzt da, er freut sich.
Siedzi na stole. Cieszy się, zadowolony jest.
Ja, wir gehen zusammen ins Labor.
I Rafael zaprasza do laboratorium, szedł ze stołu, przechodzą, położył się na stole marmurowym, skan zjechał, wziął namiary.
Okay.
Ukazał się pierwszy układ kostny.
Man sieht halt Knochenbau. Jetzt sind es 5 Teile von der Wirbelsäule aufgeblinkt sind.
5 kręgów z kręgosłupa zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, jetzt sind es noch komplett die Gelenke, wo aufgeblinkt sind.
Wszystkie stawy w całym ciele zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch der Kieferknochen.
Obydwie szczęki zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na plecach, na karku muskulatura zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Wadenmuskeln.
Łydki zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Oberarme.
Bicepsy zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
I teraz ścięgna całego ciała.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach i rękach ścięgna zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es 5 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
5 rozbłysków na mózgu i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Lymphknoten.
Na układzie, no, na węzłach chłonnych 3 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Jetzt wird der komplette Kreislauf ohne Herz aufgebaut.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist noch ein kleiner Teil vom Herzen selber.
Mała część serca zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Bronchien, wo aufgeblinkt ist.
Część oskrzeli zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen, wo aufgeblinkt ist.
W całości żołądek zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile vom Darm.
Dwie części jelit zniknęło.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist noch die Prostata, wo aufgeblinkt ist.
Prostata zniknęła.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind 8 Teile.
8 rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Das sind 3 Teile.
3 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Ja, das Scan ist weggefahren, er sitzt da, hat Tränen in den Augen.
Skan podjechał do góry, usiadł sobie. No, ma załzawione oczy z radości, jest przeszczęśliwy.
Man merkt einfach die Freude, er kriegt gerade halt Informationen von Jesus.
Cieszy się. Jezus rozmawia, przekazuje informacje, rozmawiają. Tam jest zadowolony, jest spokojny.
Jetzt merkt man halt nur noch positive und liebevolle Energien.
Taki pozytywny, taka pozytywna istota, bardzo pozytywna. Teraz tak się otwarła.
Jetzt kommt er auf einen zu, bedankt sich.
I zszedł ze stołu, podchodzi po kolei do każdego, składa podziękowania.
Und jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Żegna się. Zniknął w portalu. Cieszymy się dla następnej istoty. Jest oczyszczona z programów i skorzystała z laboratorium u Rafaela. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste.